Wyszydełkowana.pl.
Witajcie kochani, chciałam z Wami dzisiaj porozmawiać na temat czasopisma Diana Robótki wydawnictwa BPV. To jest numer 4 na 2015, cena 5,90, wcześniej chyba było troszeczkę taniej, nie pamiętam, potem to sprawdzimy. Jak widzimy, w tym numerze możemy się spodziewać wzorów letnich, kolorowych, takich wesołych i możemy się spodziewać krótkiego kursu techniki tunezyjskiej. Możemy się tego domyślić już z okładki, dlatego że w tych gazetkach przeważnie jest tak, że jeżeli jest jakaś nietypowa metoda, na przykład metoda tunezyjska, to właśnie krótki kurs tej metody jest zamieszczany w czasopiśmie. No zobaczymy sobie, co tutaj w środku mamy. Mamy przede wszystkim propozycję wielu serwetek melanżowych. Jak wiemy, to melanże, melanżowe kordonki, melanżowe włóczki nie pasują do każdego wzoru, tylko trzeba go odpowiednio dobrać. No skoro wydawnictwo sugeruje jakiś wzór dla melanżowego kordonka, no to znaczy, że będzie pasowało. Zresztą możemy tutaj zobaczyć efekt, jaki daje ten melanżowy kordonek i zdecydować, czy my chcemy taką robótkę, czy nie chcemy. Przejdźmy dalej. Są serwetki dwukolorowe, są oczywiście piękne wzory. Serwetki takie klasyczne dla wielbicieli typowych robótek. No i tak jak mówiłam, jest mnóstwo letnich inspiracji, na przykład tutaj takie, mnie to przypomina słoneczko. Wydawnictwo sugeruje, że to jest kwiatowy design i tak jak mówiłam, jest projekt tunezyjski. W tym przypadku to jest piękna poduszka, piękny pled. Bardzo mi się ten wzór podoba, będę musiała nim coś wydziergać. Z tym, że poduszek już mam aż za dość. Na pled mi się nie zapowiada, nie podejrzewam siebie o aż taką cierpliwość, więc prawdopodobnie będę dziergała jakąś mniejszą robótkę, ale metodę tunezyjską bardzo lubię i na pewno się skuszę. Tak jak mówiłam, tak jak mogliśmy się spodziewać, jest krótki kurs metody tunezyjskiej i oczywiście wzory z tłumaczeniami, z objaśnieniami. Mamy na przykład taką ładną, liściastą, też letnią serwetę, kolejną serwetę kwiatową. Tutaj kolejna propozycja na kordonki melanżowe, w tym W tym numerze czasopisma są chyba aż 3 projekty na kordonki melanżowe. No przy czym wiadomo, możemy to z jednokolorowego kordonka wydziergać. Tutaj jest taka ładna, klasyczna serweta, która mnie urzekła. Jest stosunkowo prosta, ale ja muszę ją wydziergać. Ja już sobie powiedziałam, że muszę ją wydziergać, ale to nie jest jedyna rzecz z tego czasopisma, którą ja muszę wydziergać i po prostu uprę się na to i to zrobię. Dlatego, że ta serweta zachwyciła mnie, po prostu jest piękna, jest taka misterna, taka nietypowa i też ją muszę mieć w swoich zbiorach. Na pewno ją wyszydełkuję. No i tutaj, tak jak mówiłam, są 3 inspiracje na kordonek melanżowy, więc tutaj jest ostatnia. Na przedostatniej stronie zazwyczaj są pokazane robótki, przykładowe robótki, które możemy znaleźć w kolejnym numerze czasopisma. W tym przypadku na przykład mnie się bardzo podoba parasol, a z takiego wzoru zrobiłabym trochę większą serwetę, może jakiś bieżnik, no zobaczymy. No i na końcu są inne propozycje wydawnictwa. Jeżeli chodzi o ten numer, to wszystko. Diana Robótki to jest jedno z moich ulubionych czasopism. Mam dosyć sporo tego, pokażę Wam za chwilę kilka sztuk. Ale dlaczego ją tak lubię? Dlatego, że są bardzo, bardzo takie wzory często nietypowe, często takie misterne, takie, których się nie spotyka na co dzień w internecie, co najwyżej w obcojęzycznych gazetkach właśnie też tego wydawnictwa. Dlatego, że wiadomo, że nasze polskie gazetki są przedrukowane z obcych wydawnictw, to znaczy z wydawnictwa tego samego, tylko że nie po polsku, po niemiecku na przykład. Widziałam właśnie identyczne Diany Robótki, tylko w innym języku. Ale właśnie nie spotyka się tych wzorów za często w internecie. Kolejna rzecz, te schematy są pięknie rozrysowane. Dlatego, że jeżeli mamy robótkę taką, którą się robi po prostu w okrążeniach czy w rzędach, to każdy rząd czy okrążenie jest innym kolorem. I to bardzo ułatwia robotę. To się wydaje, że to takie oczywiste, no, że wzory są czarno-białe i to wszystko, ale naprawdę jeżeli się ma taki dwukolorowy schemat, to to jest bajka. Niebo a ziemia po prostu, kiedy się robi z takiego schematu. Ja w ogóle też bardzo, muszę się przyznać, że ja bardzo lubię papier. Lubię mieć papierowy wzór w ręce, lubię mieć gazetki, lubię je kolekcjonować, nawet jeżeli nic z nich nie wydziergam, to ja i tak je zbieram, ja ich tak ich mam sporo.
I kolejna sprawa dotycząca Diany Robótki jest taka, że tam rzeczy są zazwyczaj dostosowane do tego, jaka jest pora roku, jaki jest krajobraz za oknem, czyli latem mamy piękne, słoneczne, kolorowe, zielono-białe, zielono-żółte robótki. Wiosną mamy dużo motywów kwiatowych, liściastych, zimą mamy jakieś gwiazdki, jakieś bombki na choinkę, na Wielkanoc mamy znowu jakieś wieńce, na jajka koszulki. I właśnie zawsze tak to nam ładnie się wpasowuje w porę roku. Tutaj jest Diana Robótki Ekstra i to jest numer bardzo stary, to jest chyba pierwsza gazetka, jaką kupiłam. To znaczy stosunkowo młody, dla mnie bardzo stary, dlatego że to było na początku mojej przygody z szydełkowaniem. To był 2013 rok. I na czym polega to, że to jest ekstra, jak sama nazwa wskazuje? Otóż od czasu do czasu Diana Robótki ukazuje się w takich wydaniach tematycznych. W tym przypadku są to motywy kwiatowe, czyli wszystko, co tu znajdziemy, będzie związane z kwiatami. Mogą to być na przykład motywy filetowe i wtedy cały numer jest poświęcony filetowi. Mogą to być ubrania, mogą to być, nie wiem, motywy wiosenne, motywy zimowe i wtedy po prostu w całym numerze znajdujemy coś dotyczącego tego motywu. Tutaj, jak widzicie, w tych motywach kwiatowych są piękne robótki. Już kilka miałam okazję wydziergać. Nie wszystkie, wiadomo, ale naprawdę mnie zachwyciły, mnie się podobają. O, ja sobie oczywiście rysuję po gazetkach, właśnie dlatego bardzo lubię mieć wszystko na papierze, że sobie mogę poznaczyć, policzyć, podotykać i to tak jakoś przyjemniej. Jak widzicie, zdjęcia są bardzo starannie zrobione, robótki zresztą też są bardzo starannie zrobione. Są kolorowe, nie tylko białe. Jak się przyjrzymy zdjęciom, tutaj na filmie zapewne tego nie będzie widać, ale te robótki są bardzo dokładnie wykonane, takim szydełkiem jak powinny być. Spotkałam się z czasopismami, gdzie są robótki wykonane za dużym szydełkiem. Tutaj też mamy na przykład stary numer, a tu też jest kurs metody tunezyjskiej, bo też była robótka tunezyjska, właśnie dlatego się spodziewałam, że taki kurs się tu znajdzie. No i projekty są piękne i co jeszcze mogę powiedzieć? No, czasopismo jest świetne. Nie jest jakoś bardzo drogie. 5,90, o 5,50 kiedyś było właśnie. Mówiłam, że kiedyś było troszkę tańsze. 5,90 to nie jest wygórowana kwota za takie czasopismo. Tutaj mamy kilkanaście schematów. Te schematy są ładne. Wiele z tych schematów nie znajdziemy w sieci.
No i mamy właśnie papier. Dla mnie papier jest ważny, dla mnie ta opcja kolekcjonerska też jest ważna. Lubię mieć po prostu papier w ręce. Tu mam, o, na przykład Dianę też widać, że intensywnie używaną. Moje gazetki wszystkie tak wyglądają, przyznam się. I myślę, że warto poświęcić właśnie te 5,90 miesięcznie na takie czasopismo. Dlatego, że 5,90 to nie jest dużo. To jest pół paczki papierosów, to są dwa piwa, to są trzy czekolady. Naprawdę w miesiącu z tylu można zrezygnować właśnie dla takiego czasopisma, a warto. W ogóle czasopisma z wydawnictwa BPV są bardzo ciekawe i bardzo ładnie zrobione od strony technicznej i od strony merytorycznej w zasadzie też dużo ciekawych rzeczy znajdziemy. Znajdziemy na przykład kursy nukingu, ale to w bardzo starych numerach. Znajdziemy kursy metody tunezyjskiej, znajdziemy takie ogólne kursy, więc polecam nie tylko Dianę Robótki, ale inne czasopisma tego wydawnictwa również. I o innych czasopismach myślę, że sobie jeszcze porozmawiamy przy okazji moich kolejnych zakupów w kiosku. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Zapraszam do odwiedzenia mojej strony wyszydełkowana.pl. Zapraszam również do polubienia mnie na Facebooku i do obserwowania mnie na Instagramie. Ta opcja jest dostępna od niedawna. Cały czas zapełniam swoje konto. Jestem pewna, że niedługo będzie nas więcej, zdjęć będzie więcej, będzie ładniej. Dziękuję Wam bardzo.